<laughs> O Boże, Chompski mnie po tym odcinku zasztyletuje. Kurde. Nie no, jaja se robię.
Nie no, co ty, to nie są jaja, on cię serio zasztyletuje.
Jak to? O, to chyba muszę się wyprowadzić z kraju. I to w trybie natychmiastowym.
Wiecie, co jest bekowe?
Za taki... Tak?
Zaatakują nas klauny, one się jeszcze głupio cieszą, nie? Się tak głupio śmieją.
Bo klaudy są niedojebane umysłowo. Co tu dużo mówić.
O, jakaś kaczka tutaj się pojawiła, która została zastrzelona. A patrzcie, jesteśmy teraz tym metalowym Pac-Manem.
Fajnym Pac-Manem metalowym.
Metal Pac-Man, o nie, teraz będą zastrzeżenia, że może być tylko Metal Sonic, a nie jakiś podróba Metal Pac-Man.
Tam metal...
Powiedział typowy fan Sonika, nie?
Tam Sonic jest słaby teraz. <laughs> Pac-Man lepszy.
Nie, ja tam do Sonika nic nie mam w sumie. Mam do tego podejście neutralne. Jest to seria, która jest nawet ok, ale w sumie niestety to trochę po dupie dostała, słusznie lub i też niesłusznie.
No, na przykład Team Sonic Racing troszeczkę reputację zepsuł w moich oczach, jeśli chodzi o Sonika. Bo Forces było bardzo fajną grą, Sonic Mania też było zajebiste.
No. I teraz w taki oto sposób skończyliśmy pierwszy poziom. <laughs>
No i elegancok. I o to chodziło, i bardzo dobrze.
I 14 żyć mamy, 14 żyć, patrzcie, my dzisiaj kurde wbijemy jak nic 22 i będziemy super przygotowani na następne światy. Jezu, nie mogę się tego doczekać. Idzie zajebiście.
Dawaj maksymalną liczbę żyć zbieraj.
Wiesz, że nie ma tutaj maksymalnej, ponoć można zdobyć chyba 200 żyć maksymalnie?
Serio?
To jest gra, która złamała barierę jakby 99 żyć, że to jest pierwsza gra chyba na PS1, która ma licznik powyżej stówki.
Uuu. Mhm. Stówy. Wow.
No.
No to ładnie w takim układzie.
Serio, to jest gra, która... Ja nawet na jednym save'ie kiedyś zrobiłem screena na fanpage'u, że zdobyłem koło chyba 110 czy tam 120 żyć?
Uuu, to ładnie, mordo. Gratuluję.
No.
Ty to wymiatasz tego Pacmana.
Nie, tam wymiatam. Po prostu ja też cofałem się do niektórych poziomów i robiłem niektóre bonusowe rundy. Ja, gdybym w tym let's playu robił tak samo, to podejrzewam, że byłbym w stanie też stówkę zabrać, ale po prostu nie robię 100% i nie wchodzę w te rundy bonusowe, więc tam trochę robię speedrun bardziej z tej serii.
Mhm.
No bo to jest taka seria, która jest trochę też naszym powrotem, nie?
Mhm.
No bo nie ukrywajmy, że przed Pac-Manem to była dosyć spora też przerwa z let's playami w naszym wykonaniu.
Mhm.
I myślę, że Pac-Man jest takim dobrym, nie wiem, testem na to, jakie kolejne gry będziemy robić i możemy sobie tak trochę przećwiczyć ten komentarz, przynajmniej ja mogę sobie przećwiczyć i go trochę udoskonalić, trochę pośmieszkować, jak to ja zresztą.
Prawie się...
No a ty możesz, nie wiem, też się udoskonalić, nie wiem, powiedzieć jakieś mądre słowo od czasu do czasu.
Fakt. Ty...
No mi się dzisiaj udało, powiedziałem, to jest kompozytorem w końcu.
Ale mądre słowo, a nie ciekawostkę.
Jakoś fajnie.
<laughs>
No tak. No to powiem coś teraz mądrego. Co by tutaj powiedzieć mądrego, kurde.
O, najgorzej, powiem coś mądrego, co by tu powiedzieć mądrego, czyli kurde, Mateo nie zna nic mądrego, ja pierdzielę.
Wiem, jestem bakłażanem, który lubi gry. Nie, to nie jest mądre.
I wiesz co, przez ciebie Pac-Man aż popełnił samobójstwo, bo zrobiłeś to w tym samym czasie, że Pac-Man spadł.
O ja pierdolę.
Już nawet, widzisz, ty jesteś takim lumpem, że Pac-Man nawet popełnia samobójstwo, jak słyszy to, co gadasz.
Dobra, może... No. No, trzeba chyba zawijać żagle i uciekać.
Żartowałem, stary.
No wiem.
Akurat tak dziwny zbieg okoliczności, że skoczyłem w tamtym momencie, w sensie nie doskoczyłem i Pac-Man se spadł.
O Boże, ja to mam dobre momenty, nie powiem, że nie. Jestem w tym najlepszy.
No. A teraz w ogóle ten, co chciałem powiedzieć, teraz dziwna dosyć muzyka leci, znaczy, żeby nie było, że ktoś mi tu się zaraz będzie się czepiał, ale Pomidor, to przecież jest świat cyrkowy, to tutaj cyrkowa muzyka musi lecieć i musi być dziwna.
Jakie od... Mhm.
Zgadza się, tylko że nie wiem, ona jest taka strasznie denerwująca, jak tak słucham teraz.
Mhm. Taka piskliwa, co nie?
Taka.
Ojej. No ja właśnie takich soundtracków nie cierpię w grach, bo one są strasznie wkurwiające. To już chyba wiem, dlaczego nigdy nie byłem w cyrku, bo mi się nigdy cyrk nie podobał, powiem wam szczerze, i nigdy nie byłem.
No, wiesz, to jest chyba logiczne, nie byłeś w cyrku dlatego, że ci się soundtrack w cyrku nie podoba.
<laughs> Coś ty wie.
W życiu prawdziwym ci się soundtrack ci się nie podoba, no przyznaj się, że po prostu byłeś w cyrku w Ostródzie, w Ostrowie Mazowieckiej. Byłeś w Ostrowie Mazowieckiej w cyrku, ale żeś po 5 minutach wyszedł dlatego, że ci się soundtrack nie podobał.
No. Tak było. I nigdy więcej nie wróciłem do cyrku.
A u Chompskiego ci się podobał w domu soundtrack?
<laughs> No.
Nie wiem, bo jak ja byłem na przykład u Chompskiego się teleportowałem, to leciały takie, nie wiem, taki miks troszeczkę różnych muzyk i tam nawet jakaś bagienna od czasu do czasu wleciała muzyka.
Właśnie teraz...
<laughs>
U niego teraz leci muzyka ze Shreka, ci powiem szczerze, z filmu.
O nie!
<laughs> Ale wiesz co jest śmieszne, bo teraz jestem u niego na chacie, go zamknąłem w kiblu. Taka ciekawostka.
O!
No, ja go wierzę w...
Oj no, oh no, oh no.
No siedzę u niego na chacie. I pijemy razem browara też. W międzyczasie.
To ja się go zapytam dzisiaj na Adventure DX.
<laughs> Spoko.
<laughs> Ja się zapytam, jak było w kiblu, bo powiem, że Mateo tam powiedział, że cię zamknął w kiblu na Pac-Manie.
<laughs> <laughs> Spoko.
A potem Chompski do ciebie dzwoni i powie: Mateo, ty kurwa, nie miałeś o tym mówić.
<laughs> To tak będzie.
Czekam na to z utęsknieniem.
O.
Nie powiem, że nie.
Ja tak samo, mordo, czekam, zobaczymy, co z tego będzie.
Dzieci z tego będą.
Najwyżej... No, najwyżej moja głowa zawiśnie na ścianie.
<laughs> Jako trofeum nad kominkiem.
Jako trofeum.
<laughs>
<laughs> No a jak? Ja pierdolę, jak ja coś czasami pierdolnę.
No. A teraz dawaj jakiś suchar na to, żeby jakoś rozweselić tutaj wszystkich.
Ojej. Przychodzi baba do lekarza, a lekarz mówi: hej, mała, ale masz fajne zakola, chciałbym mieć takie same jak ty. O Boże, jaki był.
Badum. Badum cs.
<laughs> O. Jak się udała parodia Strasburgera?
Powiem ci, że Strasburger w tym momencie to sobie wydłubał uszy.
O kurde. Pewnie tak było. Aż chcesz...
Powiem ci tak, ty żeś walnął taki beton, że nawet betoniarka z Boba budowniczego popadła w śpiączkę.
Mhm. <laughs> Serio?
Tak. Serio.
O Boże.
Betoniarka z Boba budowniczego albo zapadła w śpiączkę, albo popełniła samobójstwo i się zalała betonem. Więc morał z tego jest taki, moi drodzy, nigdy nie mówcie takich sucharów jak Mateo, bo jeszcze maszyny będą popełniały samobójstwo.
No. <laughs>
<laughs> Ale to był tylko komplement, stary.
Wiem, i nie pobudujecie mieszkania. Na przykład jesteście na budowie, budujecie komuś mieszkanie albo samemu sobie, no to wtedy nie wybudujecie, bo jak zalejecie podstawy pod dom, to nie zalejecie, jak nie ma betoniarki.
Ale wiesz w ogóle, co ja słyszałem za fajną ciekawostkę odnośnie Boba budowniczego? To jest coś, co jest w stanie ci zniszczyć dzieciństwo teraz.
No.
I serio mówię.
Dawaj.
Nie wiem, czy słyszałeś o tym, ale ponoć krążą legendy, że Bob budowniczy tak naprawdę był ten.
Dawaj, dawaj. Mhm.
On chyba był chory psychicznie, czy coś takiego, w sensie ta postać. <laughs>
<laughs> Ja pierdolę, czyli co?
No, znaczy wiesz, bo to jest coś takiego, że ludzie jakby doszukują się trochę takiego drugiego dna w takich bajkach.
Swoją robotę?
Wiesz, jak to jest, nie? Że na przykład niektórzy tam szukają w niektórych kreskówkach jakichś, nie wiem, symboli Illuminati czy coś takiego, nie?
Fakt.
I na przykład z Bobem jest tak, że ludzie wysnuli teorię, że on jest chory psychicznie dlatego, że on gada z maszynami. <laughs>
<laughs> Tutaj to można to jeszcze jakoś wytłumaczyć, nie? Skoro gada z maszynami, to rzeczywiście może mieć jakieś urojenia.
No coś z deklem ma.
No jakby to był prawdziwy świat, to na pewno.
A teraz sobie wyobraź na serio, w prawdziwym świecie takiego boba, który ma żółty kask i gada do takiego dźwiga lub betoniarki.
Tylko to... <laughs> No ja bym chyba się przyżegnał, jakby coś takiego zobaczył na żywo i zemdlał z wrażenia. No nie powiem, byłbym...
Ja bym miał niesamowitą bekę bym miał, nie powiem, że nie.
A ja bym był taki zszokowany, że nie, czy bym nie zemdlał. No ale w sumie jakby to można powiedzieć, to też takie... Jakby to można powiedzieć plotki, że ten Chris McClay z totalnej porażki też jest chory psychicznie.
A dlaczego on niby jest chory psychicznie?
No bo się znęca nad wszystkimi. Sobie tak ktoś ubzdurał.
Znaczy to... Nie, wiesz co, Chris jakby miał tak wejść w postać jego i jakby trochę zdiagnozować.
Mhm.
Wow, nie jestem lekarzem, żeby diagnozować, nie?
<laughs> No ta.
Ale w tym wypadku mogę chyba wyrazić swoje zdanie.
Mhm.
I wydaje mi się, że nie, no on jest zwykły taki raczej. On nie wskazuje nic na to, żeby on miał coś, nie wiem, z deklem czy coś.
No coś tam było mówione na zagranicznych kanałach, że on jest po prostu taki psychopatyczny, nie? Z charakteru.
Nie, wiesz co ci powiem szczerze, to trochę taka bójda, bo on faktycznie się od któregoś tam sezonu dziwnie zachowywał w niektórych tych, ale on jakoś super taki nie jest, w sensie nie jest taki super, nie wiem, chory czy to toksyczny w jakimś stopniu.
Mhm.
Nie, on jeszcze w sezonie pierwszym i drugim jako tako i trzecim nawet było z nim okej.
Czwartym dopiero mu odbiło.
No tam słyszałem różne plotki, że ponoć od zemsty wyspy, ale tam nie wiem, nie zagłębiałem się w to jakoś super bardzo. Dobra, save game oczywiście teraz cały czas zapisujemy, dlatego że nie chcę mieć akcji, że wow, nie wiem, save state mi się zepsują czy coś i wiecie, i nie będzie save'a.
Mhm. No i no nie będzie save'a, jednak będzie. <laughs>
No więc teraz zostały nam dwa poziomy, czyli ostatni platformowy i boss. Okej.
No i fajnie.
Idzie nam bardzo szybko i sprawnie, muszę przyznać.
W ekspresowym tempie.
I teraz czas na Spin Dizzy.
Spin Dizzy.
Na szczęście mamy kluczyk z poprzedniego poziomu, co oznacza, że tutaj będziemy mieli jakiegoś przyjaciela Pacmana do uratowania i jestem bardzo ciekaw, kto to będzie. Obstawiamy teraz, ludzie, kto to będzie, kogo w tym świecie uratujemy.
Nie wiem szczerze. Pomyślmy.
Pak piesek chyba był już uratowany z tego co pamiętam.
Tak, był uratowany.
Czekaj.
Profesora uratowaliśmy w poprzednim.
Tak. Może Miss Pac-Man?
Nie, Miss Pac-Man będzie na końcu akurat. To będzie ostatni świat.
To kto był przed Miss Pac-Man, bo szczerze nie pamiętam.
Mam pewną teorię, że to będzie ten Pac Junior do uratowania.
A, całkiem możliwe.
Bo to jest cyrk, a wiesz, jako że to jest cyrk, to dzieci lubią się w cyrku bawić.
No tak, Pac.
Poniekąd, niektóre tak.
No tak. No ja akurat nie lubiłem. Nie wiem czemu.
Ja powiem ci szczerze, że miałem kiedyś możliwość, ale ja nigdy nie poszedłem do cyrku, nie wiem dlaczego. Bo u mnie w Gdyni na przykład u mnie w Gdyni normalnie kiedyś tam się cyrk gdzieś rozstawił, ale jakoś tak nie wiem, nie poszedłem.
Ja też miałem tyle razy.
Nie wiem czemu, szczerze.
U mnie to zawsze się na wiosnę rozstawiało z cyrkiem, tak dwa razy do roku, raz na wiosnę, raz chyba wakacje i tyle. I nigdy nie...
Raz na wiosce, raz na wiosce, raz pod wioską. <laughs>
No i nigdy nie poszłem do cyrku, bo mówię, a cyrk jest dla małych dzieciaczków. Od razu ja z takim podejściem do cyrku zawsze podchodziłem, odkąd pamiętam.
Bardzo złe podejście, stary, żeby tak mówić, żeby takie rzeczy mówić. Chłopie, zawiodłem się na tobie.
No. Wiem, byłem głupi i młody, teraz jestem mądrzejszy, bo już tak nie mówię.
Byłeś kiedyś młody i głupi, a teraz jesteś stary i jeszcze głupszy.
No ta. <laughs> Może kiedyś zmądrzeję, kto wie.
Nie no, żartuję, kurde, stary.
Wiem, że żartujesz. Mówię może, ale tak szczerze mówię, że może kiedyś zmądrzeję.
A teraz głos w twojej głowie mówi takie: Mateo, nigdy nie zmądrzejesz.
Hmm?
Mateo, do końca życia będziesz tępym ołówkiem.
A ja takie, ojej, oh no. I co teraz będzie?
W sumie, Mateo, to ty byś się nadawał na taką parodię tego nowego hejtera, jak to kiedyś zrobił ten, a więc z kanału Dominik.
Uuu. Ciekawe, sobie z tym poradził.
Ty jesteś taki nowy cyborg, nie?
Trochę.
Bo jak tak się w sumie spojrzy na twoje oczy, to twoje oczy są bez takiego, nie wiem, entuzjazmu, bez czegokolwiek. U ciebie jest takie bez życia są te oczy.
Takie bez emocji.
No jesteś człowiek bez emocji w sumie.
No, mi to nie przeszkadza, no.
Ty nawet jak płaczesz, to się śmiejesz.
Ta. No był taki jeden live, co płakałem.
No bo tam crush cię w chuja zrobi, dlatego się popłakałeś.
A no, pamiętam. Były dymy jak u Martyny.
O, baloniki.
A ja nawet płakać nie potrafię, szczerze wam powiem.
No to jesteś idealnym człowiekiem, dlatego że ten kto... Nie, w sumie nie jesteś idealny, tylko jesteś ten, inny na swój sposób.
A ty umiesz płakać?
Umiem płakać, tylko ja tego nie pokazuję, a wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Bo jeszcze nic nie spowodowało, żebym się rozpłakał.
No to ja może się postaram, że się popłaczę ze śmiechu. <laughs>
Stary, ty jak powiesz jakieś zdanie, nawet jak powiesz cześć, to już od razu płaczę ze śmiechu.
Tak. Dlaczego?
Bo mówię sobie, kurde, ten Mateo to jest śmieszek dopiero, kurde, Mateo to jest mistrz!
<laughs> No a jak? Staram się.
I wyobraź sobie, że teraz te odgłosy jak Pac-Man spada, nie? To są odgłosy w twojej głowie, jak musisz, nie wiem, przemielić jakiś żart, żeby coś powiedzieć.
Mhm.
Że na przykład chcesz się postarać, żeby powiedzieć jakiś żart i jest takie uj, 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 uj. I taki error ci się wyskakuje i niebieski ekran, nie?
I takie...
Na cały ten.
Szczerze ci powiem, że mi w mózgu wywaliło teraz Windowsa XP, jak próbowałem wymyślić żart. Blue screenem dostałem po oczach. <laughs> Miałem taki sam efekt, jak error się wywala w Windowsie XP. Nie wiem dlaczego.
Okej. <laughs>
Może jest jakimś pieprzonym androidem. Albo druidem.
Zostałeś stworzony po to, by kochać ludzi.
No a jak?
I teraz powiedz, ile ludzi kochasz na całym świecie?
Ojejku, nawet ich nie zliczę, kocham cały świat. Cały świat bym przytulał, najchętniej.
Twoich kolegów też kochasz, mam rozumieć.
No czy ja wiem, nie mam pojęcia.
No Kacperskiego kochasz.
<laughs> A kto ci tak powiedział niby?
Kubę kochasz.
No, no, no jo.
Z Kubą to ty byś się z chęcią tam, nie wiem, zrobił małe co nieco.
A ty... <laughs> I nawalił w trzy dupy jeszcze do tego? No, grubo by było na pewno, jakbyśmy się z Kubą spotkali.
Lol, ale ta gra jest pobugowana, XD. Ja właśnie miałem spaść w dół i...
No, niestety.
Miałem spaść w dół i ten... I myślałem, że ja w ogóle popełnię przypadkowo samobójstwo.
Mhm. O to nieźle.
A okazuje się, że Pac-Man się złapał tego...
Kurde.
Wszedł w tak zwane out of bounds i nagle, kurde, się wybił do góry.
Mhm.
Więc XD.
No to dobrze. A ty kogo tak mocno, najmocniej kochasz na całym świecie?
No Justyna, a kogo mogę kochać innego?
No w sumie tak.
I mamę i tatę.
Myślałem, że... No, najlepiej. Ale myślałem, że też kochasz cały świat.
Świat uwielbiam, ale nie lubię, jak się szerzy zło na świecie. W sensie, że jak robią się takie krzywe akcje, że ktoś, nie wiem, morduje kogoś albo coś.
Mhm. No ja też tego nie lubię szczerze, już bez żartów mówię. To jest najgorsze, co może się wydarzyć.
No bo to nie jest... Bo to jakby, wiesz, ja na przykład nie lubię, jak ktoś na przykład w chuja mega leci, nie?
Mhm. No, albo ktoś oszukuje cały czas. To jest najgorsze.
No.
Nikt tego nie lubi.
No nikt tego nie lubi, ale niestety tacy ludzie żyją w naszym tym. I wiesz, co jest w tym wszystkim najgorsze?
Mhm. Tak?
Jak widzisz takiego człowieka, ale na przykład on z pozorów, bo często jest tak w takich, nie wiem, czy to serialach, czy ogólnie w naszym świecie.
Mhm. Mm. Tak.
Wow, a tutaj się Pac-Man jakoś dziwnie zbugował, dobra, nieważne. Często jest tak w naszym świecie, że widzisz na przykład osobę, która według ciebie, nie wiem, tak na oko jest normalna, nie?
Mhm, mhm. Mhm.
Że no zachowanie, no nie powiedziałbyś, że on, nie wiem, ma coś z deklem.
No tak. No tak.
A okazuje się, że na przykład taka osoba się maskuje i nie wiem, jest jakimś takim, kurde, powiedzmy, nie wiem, seryjnym... No nie będę tego mówił na głos, dlatego że... I lepiej ty też nie mów tego słowa, bo jeszcze, nie wiem, YouTube, polityka YouTube'a się do nas przyczepi i tak dalej.
Mhm. No tak. Mhm. Spoko.
No ale wiesz, jest taki koleś, który jest seryjnym
Mhm.
I na przykład on z pozoru wygląda jak taki, wiesz, normalny człowiek, że on się tak, wiesz, maskuje, nie?
Wiadomo. No tak. Wiadomo, o co chodzi.
I to jest takie dosyć przerażające, że żyjemy w takich czasach, że to już ciężko jest nawet rozpoznać, kto jest takim tym, bo ludzie się tak dobrze maskują niektórzy.
No, niestety niebezpieczne czasy nastały, trzeba się pilnować czasami nieźle. No, ale jest to przeżycia to. Trzeba sobie jakoś z tym radzić.
No. No trzeba, oczywiście, że trzeba.
Niestety.
Nikt nie powiedział, że w życiu będzie łatwo.
No. Chociaż jakby było tylko łatwo, to by życie było takie piękne, że nawet byśmy nie musieli iść do nieba po śmierci. To by było dobre.
Wiesz, co ci powiem szczerze? Gdyby życie było łatwe, to byłoby nudne.
Mhm.
Taka jest prawda, bo nie musiałbyś tak na dobrą sprawę robić nic. Bo mógłbyś, tak naprawdę miałbyś wszystko na wyciągnięcie ręki.
Rac.
Ja na przykład uważam, że w życiu powinno być tak, że powinny być właśnie tak, jak to często u nas jest, że mamy nasze, powiedzmy, swoje chwile zwątpienia.
Mhm.
Bo to jest naprawdę w porządku, dlatego że jakby gdyby życie było łatwe, to też człowiek byłby pozbawiony tego, że nie potrafiłby uczyć się na błędach.
Mhm.
I na
Słowa fakt.
przykład, dam przykład twój teraz. O, to jest idealne. Ty na przykład coś powiesz albo, nie wiem, coś zrobisz i ktoś zarzuci ci, że o, Mateo, ty się na błędach nie uczysz.
No. Mhm.
I na przykład widzisz. I po takim na przykład komentarzu jesteś w stanie sobie powiedzieć, dobra, kurde, nie wiem, ogarniam się albo nie wiem.
No.
Albo nie wiem, albo ścinam zakola i jestem do końca życia łysolem.
Albo mam to gdzieś.
No, na przykład.
No ale jednak wiesz, masz sobie potem takie poczucie, że kurde chcesz naprawić coś, nie?
Albo po prostu... No.
Coś zepsułeś i kurde mówisz sobie dobra, kurde, ogarniamy się już serio, bo nie wiem, zaszło to za daleko na przykład.
Mhm. No, też tak może być.
A jak ktoś się nie uczy na błędach swoich, no to tak trochę no jest nieszczęśliwym człowiekiem moim zdaniem.
Różne rzeczy się zdarzają. Bo nic mu się nie udaje osiągnąć. Przede wszystkim.
No to prawda.
I to jest chyba najgorsza rzecz w życiu, jaka może się człowiekowi wydarzyć.
Mhm.
Niestety. Trzeba czasami się z tym liczyć, że nie wszystko pójdzie po naszej myśli. Tu, tu, tu.
Ty. Wow!
Ręce cym, z dupy dym.
Z twojej.
No a ja.
Z twojej ognisty dym będzie.
No, jak po ostrym kebabie. <laughs>
Ale przyznaj, że jak zjesz takiego kebaba, to masz wtedy taki ten ogień z dupy.
No, jak Spyro.
O kurde, Spyro, tylko że w drugą stronę, XD. <laughs>
<laughs> No. Może się w smoka zamienią, kto wie.
Kuba, to ty już wiesz, co możesz tego Mateo kupić na urodziny. Weź mu kup jakiegoś ostrego kebaba i on potem wystąpi w jakiejś grze pod nazwą, nie wiem, Zakolak the Human.
The Dragon. No.
Zakolak the Human i będzie potem ten... Będzie wpierdalał kebaby i będzie ten, dupą wszystkich ten gasił.
No. <laughs> No.
I wszyscy będą... I potem na przykład... I potem przykładowo, nie?
Mhm. Tak.
Ktoś pojawia się na cmentarzu i jest powód śmierci. No został... No spłonął. A z jakiego powodu spłonął? No bo Mateo go dupą zgasił.
<laughs>
A raczej podpalił.
O kurde. Czekam na to. To było dobre.
No, to było wręcz piękne. Tylko ja
To by było czado.
współczuję takiemu człowiekowi wtedy, nie?
Ja też. Nie, no pewnie by tak nie zrobił, albo... Nie wiem jeszcze zresztą.
<laughs> Stary, ty jesteś do wszystkiego zdolny.
No oczywiście, że tak.
Ty jakbyś chciał, to ty byś teraz odpalił kamerkę, byś na gołą klatę byś biegał po całym domu i byś się jeszcze darł.
No. <laughs> No.
I byś udawał, że nie wiem, że ktoś cię goni albo ktoś cię chce zamordować.
No tak trzeba kiedyś jakiś live zrobić w sumie.
<laughs>
<laughs> Wiesz, ile to by było wyświetleń? Kurde.
Chłopie, byś był w karcie na czasie ten, przez 3 dni.
No albo i 3 lata, kto wie. Jakbym mocno odpierdolił manianę.
I wtedy byś dostał ten dyplom za największe dymy chyba na live'ie.
Tak. Za największy...
Bo nikt takich dymów by nie zrobił jak ty.
No. Chociaż ty jesteś chyba bardziej zdolny do tego, żeby walnąć takiego dyma, że wszystkim by oczy praktycznie wyleciały z orbit.
Nie, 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 nie. Nic z tych rzeczy, nic z tych rzeczy.
Nie?
Dobra, mamy Pac Baby chyba. Tak, to było Pac Baby.
No.
Uratowaliśmy Pac Baby. Możemy wyjść z
I elegancko.
poziomu. Lol. A dobra, dobra, udało się, bo ja się tak rozpędziłem, że ja w ogóle wypadłem poza mapę, nie?
Co się stało, mordo? Mhm.
I tak mi zakończyło poziom. <laughs>
No to ładnie.
Wypadłem poza mapę, kończąc poziom. Ja pitole. Ale dymy.
No to pojechałeś po bandzie? <laughs>
No pojechałem i w ogóle wiesz, co jest najlepsze, że ten save w ogóle ma już półtorej godziny, no półtorej godziny, bo godzinę i 30 minut.
Tak? Długo już.
Ale nie, no ogólnie my nagrywamy zaraz godzinę równo, bo jest 57 minut dopiero.
Czas leci. No, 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 no.
I teraz Clown Prix.
No, no, no. Wyścig.
No, to jest nasz boss. Zaczynamy na miejscu 16, dobra, tam klauny oczywiście rzucają nam wyzwanie, standardowo w sumie nic takiego.
No jak w typowych takich, kurde, wyzwaniach w cyrku. Nic ciekawego w sumie. Chociaż jakby się wygrywało za to kasę, to byłoby zajebiście. Wiesz, w takim cyrku po torze i jesteś pierwszy, dostajesz nagrodę 2000 złotych.
No. No i teraz kontrolki tutaj są takie, że jedziemy D-padem, nie?
To było.
W sensie, że strzałka do przodu to jedziemy, a kółkiem używamy speeda. I jestem 11, mimo że zaczynałem od miejsca 16 i zaraz będę...
Mhm.
Zobaczycie zaraz, jakie będę miał miejsce, bo tutaj wszystkie klauny w ogóle popełniają samobójstwo. Nie wiem, one są jakieś zbagowane.
No one wypadają po prostu z toru, nie wiesz czemu. To jest trochę takie głupie.
No patrz, jestem już szósty, a przecież przed chwilą byłem 16.
<laughs> To 10 chyba, kurczę, popełniło harakiri. Kto wie.
Sepuku, kurde.
Seppuku. Wyskoczyli akurat na sam dół, bo po prostu się znudzili graniem i postanowili się zabić.
No patrzcie, jestem teraz już drugi. Teraz ostatni został, który zaraz i tak pewnie wypadnie.
A gdzie czterech panów klaunów się podziało? Wyskoczyli, kurczę, z toru?
Ta. Kurde, widzicie, musiałem aż load state'a zrobić, dlatego że ja sam wypadłem.
Pac-Man wins. Kurde. To niezły z ciebie zadymiarz.
Najgorzej.
Ho, ho, ho. I który?
Jestem pierwszy teraz.
Już pewnie zaraz będzie koniec wyścigu, co nie?
No, coraz bliżej! Wow, ale drifty.
I nie o to chodzi, jak normalnie w Tokio Drift.
No, zakolak ten drift.
Zakolak Drift. Need for Speed of Zakol. Nie, czekaj. Need for Speed The Zakolak Edition. O. To była dobra gra.
No. No i proszę bardzo, Pac-Man wins. Mamy, pokonaliśmy bossa. A to nawet nie ma nawet godziny na nagranie.
I świat fabry.
Mamy 59 minut i to będzie zaraz koniec naszej sesji.
No niestety, szkoda. Mu się fajnie prowadzi, co nie?
No, fajnie się prowadzi, fajnie, fajnie. No i 46%, mamy już połowę gry.
A wiesz co No wiesz co zauważyłem w ogóle, kolego?
No, co zauważyłeś?
Więcej gaf odwaliłem niż w pierwszej sesji jakoś, nie wiem. Dwa razy tyle. Więcej niż poprzednio.
Oj tam, oj tam.
Będzie grubo.
No, tak więc dobra, słuchajcie. Mamy równo godzinę na nagraniu, jest wszystko cacy. Więc tutaj się żegnamy przy świecie fabrycznym, który będzie naszym przedostatnim światem i potem chata Tockmana, gdzie jest wielki finał i koniec będzie Pacmana. Niestety, życie potrafi pisać różne scenariusze, a morał z dzisiejszej sesji jest taki, że przed nagrywaniem nigdy nie pijcie i to się tyczy właściwie Mateo Gaming, ponieważ on przed nagraniem wypił przynajmniej z 10 piw.
<laughs> 25, kolego.
No to widzicie, jeszcze się przyznaję.
Było.
Dobra. Z tej strony był PomidorowyPL i wraz ze mną był Mateo.
Który był bardzo śmieszny dzisiaj i troszeczkę się zbłaźnił. Trzymajcie się i do następnego.
Trzymajcie się, cześć i elo!
Pa!